Oficjalnym patronem kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku.
Dzień dobry.
Zaczynamy nową przygodę. A dzisiaj idziemy na Trzy Korony. Trzy Korony, później pójdziemy na Sokolicę. Spróbujemy zwiedzić jak najwięcej, ile się da. Pogoda piękna, aż za piękna na takie wyprawy, za gorąco. Ale już jak wyjdziemy w las, to nie będzie tak słońce paliło i będzie chyba super.
Patrz kunie.
A, bo tu koń mi się jedzie. Bierzemy teraz każdy sobie, kto złapie konia, ten jedzie koniem.
Koniami jakimi.
A reszta idzie pieszo.
Wchodzę w to.
Takie najbardziej agresywne zostały dla nas. Olga, dotknij tej taśmy.
Nie dzięki.
<laughs> A co tam jest napisane?
Ogrodzenie nie pod napięciem, to mogę dotknąć.
To dotknij językiem <laughs> najlepiej.
<laughs> Spoko.
Dobra, pędzimy na Trzy Korony. Tutaj szliśmy cały czas wzdłuż i nie ma w ogóle żadnego oznaczenia. Można iść albo prosto, albo w prawo. Tam jest schronisko Trzy Korony i pan na parkingu, oczywiście parking może się uda, że za darmo, powiedział nam, że jak tutaj dojdziemy, to żeby skręcić w prawo i sam powiedział, że jest bardzo kiepsko oznaczone. Tubylec. Powiedział, że jest do bani oznaczenie tego szlaku, ale kazał nam skręcić w prawo, bo jak pójdziemy prosto, to pójdziemy tam koło tego schroniska, zrobimy taką pętlę i wrócimy z powrotem w to samo miejsce. Także trzeba skręcić w prawo. No, tak nam powiedziano, a czy tak będzie, to powiemy wam później. Już zeszliśmy z tej drogi, co szliśmy. No i żadnego oznakowania szlaku, kompletnie nic. Ale to witamy w Polsce. I teraz idziemy dalej. Musimy znaleźć żółty szlak, żółty i zielony, tak jak nam ten pan tam na parkingu powiedział. Także szukamy żółtego szlaku. Jest szansa, że tędy jak pójdziemy wzdłuż Dunajca, to jest rzeka Dunajec, dojdziemy gdzieś tam i może się pojawi w końcu żółty szlak. A jesteśmy tutaj. Tam na górę musimy wejść. Ale tędy, chyba że przez las idziemy. Olga, damy radę przez las?
Tak, tata, bo coś mnie tu lata.
No i wracamy. Jednak nie tu. Doszliśmy do końca. Tam już tylko rzeka sama i nic więcej. Także super informacja dla turystów. Kasa za wszystko.
Za kibelek kasa, za parking kasa, ale żeby chociaż na drzewie jedną kreskę narysować, farbę, oznaczyć szlak, już na to nie ma funduszy. I tak się łazi z kąta w kąt. Góry dalej cały czas w tym samym miejscu, a dojść nie możemy. Wracamy z powrotem do tamtego rozwidlenia, gdzie skręciliśmy w prawo i pójdziemy prosto do schroniska. Teraz już na pewno idziemy dobrze. Jesteśmy na żółtym szlaku i maszerujemy pomalutku. Nigdzie nam się nie śpieszy, 12 godzina, mamy jedzenie w plecaku. Chociaż tutaj, gdybyście chcieli, jest restauracja. Tutaj piwko grzane, oscypki z wędzarki, wędzarka dymi się, także świeżutkie serki. A my idziemy na szczyt. Może w końcu nam się uda dojść. Cały czas walczymy. Nie jest łatwo. Pogoda, mówiłem, że jest super, a jest koszmarna. <laughs> Leje się z nas, jest 32 stopnie. Także upał jak nie wiem. Ania z Filipem gdzieś tam zostali z tyłu, a my z Olgą wspinamy się dalej. Pomału idziemy, nie jest lekko. No, szlak się zrobił coraz trudniejszy. Na filmie może tego nie widać, ale powiem wam, że tu już jest ciężko. Ciężko, ale chociaż w cieniu i przyjemny, chłodny wiatr. Nie pali tak słońce. Tam się jakiś korek zrobił. Sporo ludzi jest. No i co? Musimy iść dalej. Fajnie się idzie. Ciężko, ale fajnie. Pędzimy. O, doszliśmy do jakichś schodów. Ale żywicą zapachło. Pięknie. Dobra, pędzimy. Cały czas idziemy. Ze mnie się leje. Strasznie gorąco. Podpytaliśmy teraz osób wracających. Czy jeszcze daleko? Połowa drogi. No i podobno na punkt widokowy trzeba czekać 2 godziny, żeby się dopchać w kolejce. Taka jest kolejka. Może zanim my dojdziemy, to już nie będzie tam nikogo, bo już się trafiło, że dwie pary wracały, poddały się, nie dały rady wejść, że za gorąco, za ciężko i wrócili już na dół. A my póki co idziemy. Lekko nie jest. Stromo, cały czas taki zygzak, szlak.
Mokry jest. Mokry jest, jak tata mówił.
Mokry jesteś? Ty to i tak jakoś tak dajesz radę. Zjadłeś kabanosa i idziesz jak fryga. A ja zjadłem kabanosa i tylko niedobrze się po nim czuję. Dobra, goń. Dalej, gonimy mamę.
Wspinać. Bo lubię się wspinać. Tak, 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 tak. Alright.
Jak widzieliście, kolejka dość duża. Kupiliśmy bilety. Bilety 10 zł od osoby, 5 ulgowy, Filip gratis. I znowu kolejka, żeby się dostać tam na szczyt. Także jeszcze trochę postoimy.
Tutaj jestem zawsze gratis.
Dunajec. I tam na dole mamy samochód.
Tutaj jestem zawsze gratis.
Szlak rozpoczęliśmy tam na dole. Tam byliśmy. Zrobiliśmy kółko. <laughs> I się okazało, że nie ten szlak, tak jak mówiłem na początku. I teraz dalej stoimy. Jakiś tam zamek widać.
To ten czerwony klasztor.
Czerwony klasztor.
Tylko zapach kresy.
I już prawie jesteśmy na szczycie.
To by nie było tego stania.
Mi nic, poczekaj. Nie przeszkadzaj, poczekaj.
Mnie wszystko boli.
O!
Jezioro Czorsztyńskie.
Mama, patrz, kogo tam znalazłem.
Kogo?
Czereśnie.
Fajne, super widoki.
To nie są czereśnie.
Super pogoda na widoki.
Jeans.
I doszliśmy na szczyt.
Olga, Filipek, stójcie tak. Zrobię
4 godziny, z czego godzinę 20 w kolejce. Ale jesteśmy na szczycie.
Także
3 korony zdobyte. Tam na dole schronisko, koło którego przechodziliśmy.
Olga, Filipa.
No, widoki, rewelacja.
Idealna na ciebie. O, ta góra obok tak pięknie wygląda. Bardzo wysoko, co?
Komu zwiało czapkę.
Ale piącha.
No, wysokość jest ekstra.
Mama!
Słucham.
Czad.
Pomyślcie sobie, że my jesteśmy na jednej z tych kolców takich. Części tej korony. Pięknie. O, no chcesz wyjrzeć? Tak sobie patrz tutaj, o.
Ale gorąco, jakie ciepłe powietrze wali. Ale super, pogoda nam się trafiła perfekcyjna. Nie ma mgły,
No, byliśmy tam, szliśmy.
chmur.
A nie jesteśmy jeszcze na poziomie chmur. Szkoda.
Pięknie jest. Dobra.
No i dobra, 1,5 godziny stania. I teraz trzeba zejść.
I doszliśmy z Olgą do pierwszego postoju w drodze powrotnej. Nie wiem, czy zrobiłem ujęcie, jak wchodziliśmy na górę, to tutaj ludzi była masa. Nie było gdzie usiąść. A teraz nie ma praktycznie nikogo. W tamtą stronę na Szczawnicę, a my idziemy w tamtą stronę.
Już na Szczawnicy godzinę czy coś więcej.
A my idziemy na Sromowce Niższe. Jedną godzinę w tamtą stronę. Stąd przyszliśmy i tam, przepraszam, wracamy. No i wracamy. Powiem wam, że ciężko było wchodzić, a teraz też ciężko schodzić. Bolą kolana, szczególnie mnie, operowane. Także ciężko trochę iść, ale nie jest chociaż tak duszno, jak było wcześniej, nie jest tak gorąco. I tak gdybyście chcieli tutaj przyjechać, to bardziej polecamy o... To jest, teraz jest 16, to o 15 być na parkingu, tam gdzie my jesteśmy. I dopiero o 15 wyjść. Teraz zero ludzi. A my staliśmy ponad godzinę w kolejce, już nie pamiętam ile, ale gdzieś tam mówiłem wcześniej. Także lepiej chyba troszkę później przyjechać i w ogóle na ten taras widokowy też już w ogóle kolejki nie było, puściutko. A teraz pozostało nam tylko wrócić do auta i jechać na kemping.
Juhu!
Dobra, w tamtą stronę było dużo ludzi, niewiele co nagrywałem. To teraz takie, nie wiem, minutowe przejście, tylko że minutę to co my przejdziemy. Ale coś nagram bez gadania. Także sam widoczek, nie podstawiam żadnej muzyki. Słuchajcie naturę i ludzi w tle.
7 kilometers completed. Duration 4 hours 49 minutes 20 seconds. Elevation 649 meters. Heart rate 143.
No i dobra, widzimy się przy samochodzie. No jeszcze tu muszę nagrać ten wąwóz, bo jest prześliczny. Super szlak tędy. Wiadomo, no kamera tego nie odda. Na żywo jest dużo ładniej. Ale ja lubię przynajmniej oglądać filmy takie podróżnicze, coś takiego, gdzie są pokazane widoki, góry. No tylko, że to, żeby tak nagrać, to też trzeba umieć nagrać, a nie nagrać tak od niechcenia. Chociaż w sumie no nie robię tego od niechcenia, bo mam kijek, mam chyba dosyć dobry aparat, że w miarę te filmy wychodzą jakościowo. Ale wiele osób, no wiadomo, wiele, kurczę, nogę skręcił. Wszystkie te filmy, które dodaję z naszych wyjazdów, bardzo słabo się oglądają. Najlepiej się oglądają jakieś takie mechaniczne naprawy przy Oplu. Oplowskie filmy najlepsze są wśród widzów, czyli wśród Was. Najlepiej oglądacie. Ale nie tylko garażem człowiek żyje. Trzeba gdzieś pójść, pozwiedzać. A filmy garażowe na pewno też będą, bo już w Insignii się pojawił nowy problem. Bardzo, jak to się mówi? Kurczę, no widzicie, brak słów. A, też właśnie piszecie komentarze, że nie umiem się wypowiedzieć, wysłowić. Weźcie pod uwagę to, że ja nie jestem, nie wiem, w jakimś studio, nie mam napisanego scenariusza, nie mam sztabu ludzi koło siebie, jestem sam i mówię to, co w danym momencie myślę. Także to też całkiem inaczej. I bardzo wiele razy jest tak, bardzo dużo powtarzam nagrania, bo no brak mi słów, na przykład impregna do drewna. To chyba, nie wiem, z 10 minut sobie próbowałem przypomnieć, jak to się nazywa. Jak impregnowałem te wieszaki na pranie. Także to jest całkiem inaczej. Ja wy też piszecie komentarze takie, no szczerze mówiąc, to bez pomyślunku, tak? Bo sami nie nagrywacie, a krytykujecie. Nie jest to łatwe zadanie, ale ja to lubię robić. Podoba mi się to, a tym bardziej, że jest super pamiątka.
Później dla nas, dla dzieci. Nie trzeba mieć żadnego dysku, albumu ze zdjęciami, czy tam, nie wiem, na komputerze. Gdziekolwiek na świecie jest, aby był dostęp do internetu. Może sobie otworzyć nasze filmy i sobie przypomnieć, jak było w danym momencie. Także dla nas to jest bardzo fajne. I troszkę wrzućcie na luz z tymi komentarzami, bo niektórzy się bardzo spinają. Nie jest to... No dobra, już nie będę gadał. Widoczki piękne. Podziwiajcie widoczki. Nie będę nic gadał. <laughs> Obrażam się. <laughs> Cyk, ale czad. Prześlicznie.
Bardzo.
Ale dziwnie mi ten aparat działa, bo ja już go zatrzymuję, trzymam go w miejscu sztywno, a na wyświetlaczu jeszcze mi się obraz przesuwa. Jakby z jakimś takim opóźnieniem. No ale szlak tutaj jest cudny. A, jeszcze chyba nie mówiłem, ile wstęp na koronę? Mówiłem chyba. Po dychu, ja, Ania, dychę, Olga 5 zł, dzieci do lat 7 gratis. A nieważne.
Czyli zapłaciłeś 35 zł za nas wszystkich.
Tak, ja dychę, mama dychę, ty 5, to 35 zł. Tak, piątka z matmy.
No. Jej! Nie, 25, nie 35.
<laughs> No.
No.
Dobra, już teraz na pewno wyłączam, bo tutaj już no, cały czas to samo. Pięknie jest, za dużo wam nie pokażę, żeby wam nie zdradzić wszystkiego, bo później przyjedziecie, to co będziecie oglądać. A tak zawsze macie jakiś tam zalążek tego, co można zobaczyć, a przyjechać naprawdę warto. Polecamy to miejsce. Oczywiście są minusy, są i plusy. Plusy, piękny szlak, naprawdę fajnie. Minusy, na początku, tak jak mówiłem, brak oznaczenia, nie wiadomo gdzie iść, w którą stronę. I następny minus, ogromny minus, ani jednej toalety. Jesteśmy tutaj już 5 godzin. No Filip to tam sobie idzie w krzaczki, tak? No ale to z dzieciakiem. No a my już w pełni idziemy. Także to też ogromny minus, bo tam na tym półmetku, gdzie te ławeczki były, tam mogliby postawić to i to. Jest dojazd samochodem, można dojechać. Byłoby całkiem inaczej. A tak, no niestety, ogromny minus. Dobra, gasimy, widzimy się już teraz na pewno przy samochodzie, jak nas nie odholowali, bo stoimy oczywiście nielegalnie, jak zawsze. Ale zobaczymy, co będzie.
No i doszliśmy do samochodu. Samochód nieodholowany. Na kole nie ma nic. Na szybie nie ma nic. I tak. Płatne 21 zł. Darmowe 0 zł. Nie ma nic, szyby wszystkie. Jak tam? Wszystko ok. Dobra, Ania z Filipem idą tam. <laughs> A my już za jesteśmy, poczekaj, mam kluczyk w plecaku. Także samochód cały. A z wami się żegnamy. Jeszcze z widokiem na Trzy Korony. Dzięki, że byliście z nami. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!